Ty.
Pierdolę, ile tego jeszcze jest.
Muwer, a najlepsze, chłopie. Ja se chłopie ogarniam seta, a tu jakiś cię tepa. Ja na szybko takie nogi zrobiłem.
A czemu oszusty robicie?
Jakie oszusty? Coś jest?
Powiedziałeś, że się tepasz na oszusta.
Nie no. No nie wiem, bo taka okazja szybka.
No dzisiaj sobie kurwa Infozak wpiszę, jakie mają KD ładne.
A Zaki to zawsze takie KD mają.
No, a zakon to możesz robić, tam jest Ksemi.
Kurwa, ciekawe, czy faworka była na tej edycji dla nich.
Może jest, nie wiem, wyjebano tam jest, ale nie wiem, jak po prostu.
Ty, ale...
Szkoda, że musty się nie założyły, kurwa, na gildii nie założyły, bo...
A właśnie, musty, kurwa, co z nimi jest?
Nie wiem, tak na gildii nie założyły, bo tak kurwa pierdol dostałem na tej edycji, że o Jezu.
Dyfuzja powiedzieć ci coś?
No i no... Nie wiem.
Musty,
No.
Jakbyś, chłopie, dosłownie 10 minut temu się tepnął, mnie jeszcze przy kąpie nie było.
musty.
Wróciłem jakieś 5 minut temu dopiero.
<laughs>
Z jakiegoś półgodzinnego ZW.
Telefon się do jakiegoś Oliwiera Gamę kurwa 2.7, nie?
No ale ty masz downa, kurwa, jak widzisz, że zaakceptował Oliver Games, to na chuj ty się nie ruszasz,
<laughs>
Ale no, bo ten Oliver, ten 3 coś tam, on w tym samym momencie zaakceptował, czaisz?
kurwa. No to co, no to zaraz zabijcie go za, no nie wiem, na chuj wy tutaj kurwa stoicie.
Nie, ja tu się dogaduję, czaisz?
Chłopie, 70 ranku za niego mam, ja z miłą chęcią go zabiję.
To dogadaj, no to...
Słuchaj, zaśpiewasz barkę, szybko cię na spawna tepniemy, co?
Nie no, nie będę śpiewał.
Po co ja mam tu kurwa, czemu to mnie zawołał?
No nie wiem, oni chcieli coś od ciebie.
No już nic w sumie od ciebie nie.
Żeś barkę zaśpiewał, no.
Od ciebie już nie chcemy nic.
No to ja spierdalam do siebie, no rampa powodzonka.
Okej, nara.
User left your channel.
Dobra, zostaw go.
A może...
A ja go kurwa z patykiem kurwa
A jakoś...
Ale zostaw, bo mi seta, chłopie, będziesz mi repał.
biję, na końcu jest gówno.
No to ja mogę...
No, weź.
Dobra, w sumie mi repniesz.
No to otwórz i dam ci seta.
A zaśpiewaj barkę. Nie otwieraj, bo ja zamorować nie będę mógł, kurwa, a perłę cyknie.
A no ja też.
No ale
Czekaj, to ja
Ja go
to...
muszę...
hitam, a ty jak chcesz, wiesz.
Ta.
Ale to pierw barkę zaśpiewaj.
No nie będę śpiewał, mogę seta dać.
To nie możesz barki zaśpiewać?
No nie, nie mogę.
No zaśpiewaj barkę.
Czekaj.
No nie, no nie będę śpiewał.
<laughs> Kurwa. Kopie, nagrać coś takiego i stawić na YouTube'a, nieudane oszust gobi, kurwa.
Przecież to by było piękne.
No nie wiem.
No kurwa, tepam się do tego Oliwiera, to jakiś kurwa Oliwier, no ja jest kurwa 2-7, nie?
Ty, jak ty byś to jeszcze nagrywał, nie?
A weź skrzynkę i daj mu lejek.
Czekaj.
Ej, rzuć coś przez siebie. Kurwa, bo hitnąć nie mogę.
Dobra, zapraszam po itemy.
Ej, hitnąć go nie mogę, kurwa. No rzucaj, rzucaj.
No ale to jest bez sensu, że ja wam dam item i wy mnie zabijecie.
Słuchaj, ja nie gram w obi.
No, super. A ja nie gram w EasT.
Dobra.
No widzisz, ja jestem kurwa...
Isty są honorowsze.
Daj go hitnąć.
Mogę ci wędkę najpierw dać. Masz. Może złowisz tam jakiegoś rybę.
O, jest, jest, jest. Czemu ty mieczem chciałeś już bić?
No to teraz całego seta i miecze.
Nie no, aż tak to nie.
Patyka rzucił, patyk z gównem, kurwa. <laughs> Nieudany oszustowi.
Chłopie, Set i dwa miecze, a tak tracisz, chłopie...
Ty, rozkop, rozkop, kurwa,
Ale
Czekaj.
rozkop.
ja nie mam dwóch mieczy, wyku, mordo.
No to i jeden, z fajerką. Jaki tam masz? Bo widziałem, że masz.
No mam. Mogę ci kilo dać.
No.
Ale no nie wiem, to mi wypuść chociaż tam, przed siebie.
To słuchaj, oddaj wszystko, a my cię wypuścimy.
No ale to tak nie, no nie wiem. To wypuść mnie tam koło was.
Dobra, czekaj. Masz. Dalej cię nie wypuszczę.
No ale tak to co mi to da, że tu będę? No nic.
<laughs> Kurwa.
No nic.
Traktor jedzie, kurwa. <laughs>
Chłopie, tracisz...
Pru, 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 kurwa.
Tracisz, czekaj, ile on straci, jak ja dostanę 70? Jakieś 60 ranku, chłopie.
No ale to mnie zabijecie wtedy, no nie wiem.
I tak
O, JRTF u was gra też, ta?
Ty, powiem ci tak, jakbyśmy...
Słuchaj, oddasz itemy, to wyjdziesz, nie oddasz, zdechniesz.
Ale cicho, muwerek.
Krótko i na temat.
Albo nam zaufasz, albo nie. Ryzyk fizyk twój. I tak możesz stracić rankingi tak, nawet jak nie oddasz tych itemów. A tak masz jakąkolwiek szansę, że chłopie jednak ci nie zabijemy.
Niby ta. Ej, a jak to jest podczas PP, możesz murować?
No?
O, super serwer klasy światowa.
No widzisz?
Chcesz wiaderko z lawą, Kubojce zbudujesz.
Na chuj nam to.
No nie wiem, tylko że koksa nie mam.
Dobra. Ty, bo tak ci trochę oszust tam mija. Na zakach.
<laughs>
Dobra, to mogę... Nie na zekach. Mogę oddać
No to na innych ćwokach, którzy się dali.
połowę refili, co mam.
Wszystko.
Znaczy, ja bym poszedł...
No, ale na razie połowę masz refów, ale wypuść mnie tam.
Seta i miecza.
Chodź, podejdź tutaj do mnie.
No.
Ja bym poszedł w układ, żeby weszedł na Discorda i pokazał wszystko.
No, nawet nie mam chyba teraz Discorda odpalonego.
To pobierzesz.
No to...
Mamy czas. Ty tak średnio.
<laughs>
No w sumie tak średnio mam czas.
<laughs>
A mamy w chuj OP.
No widzisz? Chłopie, jesteśmy na swoim kuboidzie.
A kilowca mogę zostawić?
Dobra, a jaki jest kilo?
Ile se zostaw? Ja chcę...
Efficiency 4. 3, 3.
No to możesz, otwórz to.
Nie. Powiem ci tak.
Epi czwórkę możesz zostawić, kurwa, jakby była piątka, to bym zabierał.
Ja chcę tylko seta i miecz. I cię wypuszczam.
Ja chcę, kurwa, koksa i kilo. A w sumie kilo nie.
No koksa nie mam, wyku.
A to ja chcę seta.
No spierdzielaj, to jest mój set.
No ta.
Łydkę piksę, kurwa.
Wszyscy chcecie set.
Łódki chleb.
Ty, ej, mogę coś sprawdzić? Jedną rzecz. Odsuń się. Nie, dobra, nie. O, da się. <laughs>
On chyba naprawdę wierzy, że nie mamy itemów.
Nie no, nie wierzyłem, ale wiem, że tak czy siak bym zginął.
Nie zginąłbyś, szczerze byś nie zginął.
Nie no, wypuściłbym cię, przyjacielu. Ale szczerze... <laughs> Nie, fajnie się tam bawicie. O kurwa, on koksa ojebał!
To przypał.
Nie mam, nie jestem aż tak bogaty, kurwa, jak on. Dobra, na refilach ciśnie.
Oj, oj, coś padło. Na 4
No to jest.
Papa ci jebła!
wolę.